Siemanko, witam Was w prawdopodobnie ostatnim już odcinku z serii Odwodnieni. Ja jestem Grzesiek, a to jest kanał Kilobajt Games. Zapraszam na materiał. Jestem w trakcie budowania naszej rakiety. Mam już tutaj podest startowy. Mam już ten silos, wysięgnik oraz silniki. Buduję zapas paliwa. Pokażę Wam w terminalu, jak to wygląda i co potrzebujemy. Oho, chyba słyszycie moje papugi w tle. One lubią się same zapraszać na materiał. Są mega towarzyskie. Czekajcie, gdzie to było? Tu. O. Zapas paliwa Neptuna. Sztabkę plastali mamy, krystaliczną siarkę mamy, kyjanit mamy, ogniw jonowych nie mamy, ponieważ nie mieliśmy kostki jonowej. Także ja teraz pewnym zapasem wracam do naszej bazy i zacznę dalej tworzyć. Także widzimy się za chwilkę. No i co? Do zobaczenia za moment. No i tutaj, jak już widzicie, docieramy powoli do naszej bazy. Może uda mi się wynurzyć, żeby pokazać wam tutaj to, co już zdążyłem wybudować. Poczekajcie momencik, wyjdę tutaj z naszego kombinezonu. O, i mamy tutaj oto konstrukcję, tutaj jest nasz wąski. I co, mamy silnik, mamy tutaj to ramię, jak widać, mamy też podest. Także ja tutaj lecę szybko robić baterię, czy tam ogniwa jonowe i zaraz będziemy konstruować dalej. Tutaj naszych milusińskich dzisiaj wypuścimy, jak tylko zbudujemy rakietę, to to będzie taka wisienka na torcie i po prostu puścimy nasze zwierzaczki wolno. Dobrze, mam już tutaj części na kolejny element Neptuna, także idziemy tutaj montować i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że teraz będzie to jakiś duży zbiornik, bo patrząc po silnikach, to one na pewno wymagają sporego zapasu paliwa. Zresztą zobaczcie sami, jak to tutaj wygląda wszystko. Podoba mi się, jak oni to właśnie zrobili, zaprogramowali. To wszystko fajnie wygląda, jest dużo szczegółów i naprawdę no, przyjemnie się patrzy. Zapas paliwa Neptuna.
O, tu już coś takiego. Oj! Ajajaj. Tu już coś takiego się tworzy. Wjedziemy sobie windą do góry. Zobaczymy, jak wysoko możemy wejść, czy dorównamy do tego zapasu paliwa. Mamy windę, no i w górę. Hopla. Z takiej windy na główkę skoczyć do wody to sama przyjemność. O! Akurat nam się udało. Ciekawe, czy możemy wejść. Wejdziemy, czy nie wejdziemy? Ty, możemy? Ej, fajno. Systemy hydrauliczne, przełącznik, o co tu chodzi?
Pressurizing hydraulics.
O kurde, ty. System łączności. Zasilacz pomocniczy. Nie, na razie nie chcę, chcę to wyłączyć. No chyba już nie wyłączę. Dobra, to na razie nic nie tykam. Jeszcze idziemy tam na dole sobie dłubać troszkę. Mogę zamknąć? Aha, okej, dobra. Niech tak będzie. Lecimy w dół. Teraz co nam P D A mówi? Kokpit Neptuna, czyli to już jest koniec. Generator osłony Cyklopa. Chip komputerowy mamy, sztabkę plastali mamy, szkło emaliowane mamy. No dobra. Czekajcie, ale tutaj właśnie może z niego zabiorę, bo on i tak już nie będzie nam potrzebny. Tutaj było wejście, o.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Nasz niezawodny stateczek. A nie mam tutaj tego ulepszenia. A żeby je zrobić, to co potrzebujemy? Mm, mm, mm. O, po polianin mamy, ogniwo energetyczne weźmiemy stąd, zestaw komputerowy mamy. No to dobra. To biorę ogniwo energetyczne. Okej, tu już nie będzie potrzebne. Kurde, fajna ta łódź była, podobała mi się. Pamiętam, jak pierwszy raz nią płynąłem, to jarałem się jak nie wiem, bo no fajna maszyna. Jest konkret. Okej, i ogniwo energetyczne. Dobra. No i wracamy się do cyklopa.
Jak widzicie, wybudowanie tej rakiety to tak naprawdę jest moment. No najwięcej czasu to zabierają tylko... O, zestawu zapomniałem zabrać, no to muszę się cofnąć. Yy, najwięcej czasu zabierają tylko te podróże za surowcami. Ja dzisiaj trochę czasu poświęciłem na szukanie niklu, bo skończyły mi się zapasy. No a jednak był potrzebny tutaj do wybudowania tych silników, więc no trochę sobie polatałem. No ale tak to, to tutaj chwila, moment, żeby to zrobić, także no chyba będzie to bardzo krótki odcinek. No ale jeszcze może się z naszymi zwierzakami pobawimy, zobaczymy, kto tam wyjdzie. Ok, już tutaj komplet materiałów do ulepszenia pancerza cyklopa mamy, także już tutaj będę wytwarzał. I zaraz idziemy na platformę budować ostatni element. O, i się robi. Szybciutko poszło. Trochę tu ciemno, także sobie zapalimy latarkę. Zobaczcie, jak to wygląda, jakie to jest masywne, potężne, wielkie, ogromne. Jak na rakietę przystało. Bajer, podoba mi się, naprawdę podoba się. Czy... O, <laughs> chipu komputerowego nie mam. Ech, do... Dobra, cięcie. Dobra, myślę, że już teraz niczego nie zapomniałem. Próba generalna, ok, robimy. Wjadę na górę i obejrzę z bliska tą kapsułę.
Neptune one rocket online.
No i mamy naszego Neptuna.
Ale to wygląda czadersko, zobaczcie. Tutaj mamy fotel, aha, to jest to, co już włączyłem. Bo chciałem zobaczyć, kliknąć. Ty, a tu włącz system podtrzymania życia, ok. Przygotuj kapsułę czasu. No dobra. Damy ten obraz, a co? Niech wiedzą i niech subskrybują. O, gdzie tu wybierz? No i dobra. I napiszę coś takiego. Siemanko, nazywam się Grzesiek. Zapraszam na kolejny odcinek z serii. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. O, i będzie. Podoba mi się. Cyk. Chyba tyle, nie? Gdzie coś akceptuje, tak już może być? Aha, ja mam coś zostawić. Hm. No to może nóż żarowy. Żeby mogli przetrwać. I tego wariota. Czy nie, tego nie. Dobra.
Time capsule ready.
No i pasuje. To to się szanuje. Dobra, y, idziemy na dół jeszcze. Porobić parę rzeczy. I będziemy się żegnać z tą grą. Skaczemy na główkę? Doskoczymy czy nie? Próbujemy. A co? Raz, dwa, trzy. Uwaga! Bailando. To było dobre. Super, super. Dobra, y, idziemy tutaj jeszcze do naszych zwierzaczków. Je powypuszczać. Będziemy kończyć. Dobrze, kochani, już wszystko mamy zrobione. Czas wypuścić nasze zwierzaczki. Tego zielonego smoka to najchętniej bym tu zostawił, bo może nam zjeść te nasze małe,
Welcome aboard, Captain. New creature discovered.
małe pozostałe.
Dobra. Puścimy ciebie jako pierwszego. I teraz naszego przytulaska. O. Zobaczcie, on jest naprawdę pocieszny. Ja w ogóle nadałem mu imię Misia. To jest taka misia pocieszna, zobaczcie. Można go tutaj nakarmić ciasteczkiem. O, zobaczcie, jak się cieszy. No jest mega, naprawdę jest mega pocieszna. Ta ośmiorniczka. Piątkę zbijesz? O, drapciać się lubisz, dobra. No i jak tańczysz pięknie. No nic, yy, będziemy się żegnać, także chodź tutaj mały. Pożegnamy się, było miło, do zobaczenia, trzymaj się piąteczka. No, może wkrótce się jeszcze zobaczymy. Trzymaj się. Bajo jajo. Dobra, a my tutaj już zmierzamy w stronę naszego podestu i ładujemy się do rakiety. Będziemy cisnąć w kosmos. Tarirara. Zobaczcie, tyle czasu i w końcu się udało. Ja tutaj na zapisie mam jakieś jeden dzień i szesnaście godzin, a patrząc na odcinki YouTube'a to no, nie, nie wygląda na tyle. Tutaj chłopacy przyszli nas pożegnać. Zobaczymy ich z góry, jak to będzie wyglądało. Zawołamy sobie windę. O. Fajna przygoda tutaj była, naprawdę spoko. Podoba mi się. Fajna giereczka. Dobra. I w górę, panie. Ciśnijmy. Adie suchy, adie wąski, adie prawn. Do zobaczenia. Dzięki wam, panowie, za to, że pomogliście nam się wydostać z tej planety. Także kawał dobrej roboty został wykonany przez was. Mam nadzieję, że się kiedyś jeszcze zobaczymy. Także trzymajcie się, koledzy. Byliście naprawdę niezawodni. Dobra, my już zmierzamy tutaj do naszej rakiety i zaczniemy procedurę odpalania. Ja tutaj zamilknę na chwilę i po prostu będę tutaj wszystko uruchamiał po kolei.
Auxiliary power unit online. Communications systems array active. Primary computer systems active.
Tę kapsułę już zrobiliśmy, także już tego nie tykam.
Life support systems online.
Dobra. No i co? I chyba tyle.
All systems are go for liftoff.
Dobra. Siadamy i zobaczymy, gdzie wylądujemy.
Ready to launch on your command, Captain. Launch in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Aż się ptaki wystraszyły.
Time capsule jettisoned.
No, wiadomość po sobie zostawiliśmy, także super. Ale jest moc tutaj, kurde. Żeby się nic tylko nie spieprzyło. Ty, co to jest? No bez jaj, że padniemy zaraz.
Caution, approaching orbital debris field.
Serio? Be- no bez jaj, ej.
Orbital debris field clear.
O. No to bajka, to się udało jednak.
Performing gravity turn maneuver.
No tak, w sumie miałem ten pancerz dla cyklopa. Czyli jednak udało się, wracamy do domu, ale czad.
Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate.
No, otwierajcie bramę, otwierajcie, ja już wbijam.
Engaging ion boosters in three, two, one.
No, jak roller coaster, kurka wodna.
What is a wave without the ocean? A beginning without an end.
O, nasza przyjaciółka, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
They are different, but they go together. Now you go among the stars, and I fall among the sand. We are different, but we go together.
Ty, no bardzo fajnie, kurczę. Spoko. O, Subnautica. No i mamy napisy końcowe. Kochani, ja bardzo wam dziękuję, że zechcieliście oglądać tą serię, że wytrzymaliście do końca, że są faktycznie osoby, które wracają na ten kanał. Naprawdę wam dziękuję. Yy, od razu zapowiadam, że to nie jest koniec, także będą inne gry, inne serie. Również na nie bardzo gorąco zapraszam. Mam nadzieję, że się tak samo będziemy dobrze, a nawet i lepiej bawić. Także ja za dziś wam bardzo dziękuję.
Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
Welcome home to Alterra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of one trillion credits.